Witaj ponownie. Pozwól, że przypomnę Ci, w jaki sposób możemy pomóc Ci sprzedać Twoje auto. Po pierwsze, pomożemy zredagować ogłoszenie i zamieścimy w nim informacje dotyczące finansowania. To bardzo ważna sprawa. Dzięki temu klient dowie się, że w uproszczonej procedurze przy minimalnej opłacie wstępnej może uzyskać leasing czy kredyt na samochód, który proponujesz. Po drugie, skompletujemy dokumenty, zdjęcia i specyfikacje pojazdu tak, aby w każdej chwili być przygotowanym na złożenie wniosku o finansowanie. Po trzecie, zaopiekujemy się Twoim klientem i przeprowadzimy Ciebie oraz klienta przez cały proces uzyskania leasingu, od przygotowania oferty aż po rejestrację pojazdu. A Tobie pozostanie ta najprzyjemniejsza rzecz, czyli wystawienie faktury sprzedaży. Dzięki współpracy z nami będziesz miał wsparcie techniczne, merytoryczne oraz będziesz informowany, na jakim etapie znajduje się właśnie wniosek na Twoje auto. To umożliwi Ci konkurowanie z ogłoszeniami wystawianymi przez dealerów samochodowych czy profesjonalnych sprzedawców. Nie trać szansy na sprzedaż, jeżeli kluczowe w całym procesie jest uzyskanie finansowania na Twój samochód. Z leasingujesz kropka p l Twoje ogłoszenie będzie równie atrakcyjne jak te w salonach samochodowych. Skontaktuj się z nami.